Widać, że radca prawny ogrodów działkowych uznał, że nasza sprawa jest beznadziejna. My z kolei jako tutaj tych trzynastu działkowców nie mamy żadnej mocy prawnej, a zarząd okręgu, który nas reprezentuje, który nam te działki przydzielił, na nas się po prostu wypił. W tej chwili co się stało z jedną działką, którą, która została stracona, też uważam, że przez zaniedbanie zarządu okręgu jest na niej w tej chwili.
Mm.
Pierwsze co zrobiono, to wycięto wszystkie drzewa w pień. Zaczęto zwozić złomowisko samochodowe. No i zrobiono gemylę.
No ale ile to już jest lat jest, tak?
No ponad dziesięć.
Hmm. I, i, i co tu się coś dzieje?
Po prostu systematycznie niszczy się klin, klin zieleni.
No ktoś co robi, no, no. Tak. Żeby tylko usunąć zieleń, nie?
Jeśli teraz, zobaczcie, tam już, tam już to zrobiono, teraz usuną to, to kto im tu zabroni?
No bo, bo ktoś tam
Wejść, wyciąć wszystkie drzewa. To na początku, jak kupiłem tę działkę, to byłem nawet na sesji Rady Miejskiej w Poznaniu, bo w ogóle był ten teren, cały działek był przeznaczony do likwidacji, ale wtedy radni odrzucili to. Projekt Miejskiej Pracowni Urbanistycznej z Prusem zakładał na całości działki. To odrzucili, bo tu już te ogrody, tam żeśmy ostro wystąpili.
no bo co robi? Rządzi pieniądz. Jak jest teren, to jest w centrum prawie Poznania,
No atrakcyjny.
no to jest atrakcja, nie? No i teraz za niewielkie pieniądze zrobić coś, no to, to ktoś zdobywa ładne miliony, powiedzmy. Sobie szczerze, nie? No bo postawi tutaj jakieś, nie wiem, no co, no, <laughs> czy chociaż jakieś hotele, czy apartamentowce, czy budynki mieszkalne, czy, no, no trudno, no, różne rzeczy.
Tylko że na terenach zalewowych nie można budować. No.
No nie wiem, czy nie można tym, bo, bo jednak tam
Nie, nie można, jest zakaz. Tam akurat.
No to tam chyba się buduje już, prawda?
osuszą grunty i, i...
Proszę?
Tam już pierwsza de- deweloperka
Mhm.
No właśnie.
powstaje, prawda?